Po wysłuchaniu i obejrzeniu tych nagrań chciałbym, aby pojawiła się u Was, słuchaczy i widzów, jedna refleksja. Zaraz, zaraz, a co z moimi wspomnieniami, co z pamięcią mojej babci i dziadka? Możemy je razem utrwalić, także pomożecie? No, pomożemy. Na koniec podziękowania. Fundacja Smart Alpaka, czyli Andrzej, Bartek i Rafał, dziękują Teresie, Iwonie, Marcie, Natalii. Dziękujemy za udostępnienie przestrzeni do nagrań i spotkań w Mamie, czyli miejscu aktywności mieszkańców. Dziękujemy Krakowskiemu Centrum Seniora. Dziękujemy Fastlamie za wsparcie techniczne. Na koniec dwa zdania o mecenasie. Małopolska Lokalnie jest programem wspierającym mieszkańców województwa małopolskiego, którzy angażują się w działania na rzecz rozwoju i wzmacniania lokalnych społeczności. Poprzez realizację programu Fundacja Biuro Inicjatyw Społecznych oraz Stowarzyszenie Forum Oświatowe Klucze pomagają w realizacji przedsięwzięć społecznych grupom nieformalnym i młodym lokalnym organizacjom pozarządowym. Wspierają także w rozwoju młode i lokalne organizacje pozarządowe.